Dziś poradnik dla pań hiperwrażliwych. Aczkolwiek panowie, zostańcie i posłuchajcie ciekawej opowieści, która również wam się przyda w relacjach ze swoją drugą połówką. A co to za opowieść? O kobietach, ale może nawet i szerzej, o osobach o bardzo wysokiej wrażliwości. To osoby inne, nieakceptowane, bardzo nieśmiałe, zwracające uwagę na niedopowiedzenia, czytające między wierszami, kierujące się intuicją i silnymi przeczuciami, introwertyczne z bogatym życiem wewnętrznym, emocjonalne, łatwo wzruszające się. Oto poradnik przetrwania dla osób hiperwrażliwych. I choć hiperwrażliwość definiowana przez Federikę Bosco w tej jej książce Mówili mi, że jestem zbyt wrażliwa, wpisuje się w dość silną i intensywną introwersję, to jest to zagadnienie bardziej skomplikowane. Opieram właśnie dzisiejszą animację o tę książkę, link do niej znajdziesz w opisie. Polecam. Introwersja introwersji nierówna, wszak współcześnie traktuje się introwersję i ekstrawersję jako skalę, spektrum, a nie jednoznaczną łatkę. Jeśli dodamy do takiej klasycznie rozumianej introwersji bardzo wrażliwy układ nerwowy, który znacznie silniej odczuwa bodźce, na przykład temperaturę, hałas, dotyk, jeśli do tego dorzucimy parę złożonych traum wychowawczych zafundowanych na etapie dorastania, otrzymamy faktycznie osobę hiperwrażliwą. A ta nie ma łatwo, tym bardziej, że nie chodzi tutaj o brutalny świat na zewnątrz, ale również o mechanizmy autosabotujące i destrukcyjne od wewnątrz. Stąd właśnie potrzeba czterech zasad przetrwania. Pierwsza zasada. Nie każde zło jest szkodliwe. Hiperwrażliwi mają tendencję do widzenia złego, negatywnego, nawet jeśli jest to bardzo odległa wizja. Jedni nazwą ich pesymistami, inni realistami. Jedno jest pewne, ręce czasem opadają, jak słucha się takiej negatywnej argumentacji. I to nie tylko ręce takich osób jak ja, czytający tę animację, ale osób hiperwrażliwych, zdających sobie sprawę z tego i też nie lubiących tej cechy. I w tym rzecz, żeby po pierwsze zaakceptować, że tak po prostu mamy, po drugie dostosować się i zrobić z tej cechy zaletę. A jakie tu zalety? W naturze zwierzęta stadne często dzielą między sobą różne role, na przykład są obrońcy, są dzieci, są matki, są seniorzy i schorowani, no i są te zwierzaczki, które ostrzegają przed niebezpieczeństwami. Zmysły tych ostatnich są najlepiej naostrzone. No i tutaj jest właśnie twoja rola, by w zespole świadomie kontrować hiperoptymizm współpracowników, sprowadzać na ziemię niektóre kosmiczne wybryki. Wszystko w ramach moderacji, ale w zarządzaniu bardzo ceni się osoby, które potrafią zobaczyć dziurę tam, gdzie osoby z drygiem takiego wizjonera nawet nie zerkną.
Zrób z tej cechy swoją zaletę. Nazwij to skrupulatnością, umiejętnością krytycznej analizy pomysłów, umiejętność krytycznego planowania. To są realne, bardzo przydatne umiejętności zawodowe. A w związku, jeśli wiesz, że dzieje się coś nie tak, informuj o tym, nie skrywaj tego w sobie. Drogi partnerze osoby hiperwrażliwej, jeśli słyszysz od swojej drugiej połówki, że jakieś zachowanie skończy się źle, posłuchaj i nie lekceważ takiego komunikatu. Druga zasada. Przestań się dostosowywać. Jeśli irytuje cię rzucone beztrosko przez jakiegoś celebrytę hasło „wystarczy być sobą”, to nie jesteś sama, czy sam. W sensie, co to znaczy bądź sobą? Osoba, która rzuca takie zdanie, z reguły bardzo ostrożnie stawia swoje P R-owe kroki. W końcu zawsze jest coś, co moglibyśmy powiedzieć, a nie mówimy, zrobić, a nie robimy, albo na odwrót robimy, a czegoś niekoniecznie chcieliśmy robić. Zawsze w jakiś sposób dostosowujemy się do sytuacji i zawsze będziemy albo za bardzo, albo niedostatecznie, no ale co? Na przykład stanowczy, dobrzy, źli, głośni, zdecydowani, mądrzy, szybcy i tak dalej. Zawsze jest coś, co chcieliśmy, zawsze jest coś, co chcieliśmy lub mogliśmy zrobić inaczej. Nikt z nas nie jest na tyle wolny, by od tego uciec. Stąd też naturalnie będziemy się dostosowywać do sytuacji. Więc dlaczego mówię, by przestać się dostosowywać? Bo jest różnica między akceptacją pewnych warunków społecznych, na przykład sami zdecydowaliśmy, że wychodzimy na koncert, więc akceptujemy podstawowe warunki, jakie będą tam panowały, na przykład hałas, ścisk, piwo w plastikowym kubku, możliwość, że ktoś nam podepta stopy. Są jednak sytuacje, gdzie jesteśmy zmuszani do dostosowywania się, do wejścia w sytuację, która jest kompletnie spoza naszej bajki. Ile to osób poznałem, ze mną włącznie, które nienawidzą typowych polskich wesel, ale nienawidzą do poziomu wręcz drgawek. Sam takich wesel po prostu, no nie lubię. Są kiczowe do bólu, tandetne, czasem wręcz upokarzające dla gości czy pary młodej. Jeśli naprawdę nie musisz, nie idź, nie dostosowuj się. A jeśli to twoje wesele, zrób takie, jakie sobie ty zażyczysz, a nie życzy sobie ciotka, wujek, którzy przepalają w weekendy listę przebojów disco polo. Nie idź na takie ustępstwa. Po co? Przestań się dostosowywać tam, gdzie nie musisz. Trzecia zasada. Porzuć perfekcjonizm. U kobiet nie ma, przynajmniej z mojej męskiej perspektywy, gorszego syndromu niż perfekcyjna pani domu. Wszystko na pokaz, wszystko idealne, wszystko wymuszone przez dryg wychowawczy, jakim kobiety są poddawane przez matki i babki. Ma się wszystko błyszczeć, goście mają być zachwyceni, ubrania perfekt wypracowane. Problem polega na tym, że po pierwsze, nic nie musi być zrobione, po drugie, nikogo to nie obchodzi. Sorry. Ja sam zostawiłem swój pociąg do perfekcjonizmu, gdy uświadomiłem sobie, że ostatecznie nikogo to nie obchodzi. Jak przychodzą przyjaciele, to przychodzą do mnie, a nie jeść jajecznicę z podłogi w łazience. Nikogo nie zbawi kilka niepoukładanych ciuchów czy niezaładowana zmywarka. W sensie, nie jest to pochwała bałaganiarstwa, ale w mózgu perfekcjonisty wszystko, co nie jest idealne, jest bałaganiarstwem.
A nikogo to nie obchodzi. A jeśli ktoś, taka przykładowa ciotka, będzie próbowała wymusić na tobie poczucie winy z tego tytułu, uśmiechnij się do niej i uroczyście oznajmij, że następnym razem spotkamy się u cioci. Niech ona sobie ryje na kolanach, ustawia do pionu męża i dzieci, bo oto idą goście, no i trzeba się pokazać. Oczywiście przyczepiłem się porządkowania, ale perfekcjonizm przejawiać się może w pracy, czyniąc z niej koszmar, czy w wychowaniu dzieci, czyniąc z bycia matką prawdziwą drogę krzyżową, w której co przystanek to upadek. Wyluzuj, serio, nikogo nawet twojego męża nie obchodzi to, że coś jest perfekt odpicowane. Za to interesuje go, że jesteś w dobrym samopoczuciu, czy też w fatalnym samopoczuciu. Wyluzuj, serio, nikogo to nie obchodzi. Nie bądź dla siebie tak surowa. Daj sobie czas, pozwól rzeczom być takie, jakie są. Czwarta zasada. Odkryj swoją granicę i ograniczenia. To jasne, że będziesz myśleć o sobie, że jesteś jednym wielkim ograniczeniem, hamulcowym, tą osobą, która wszystko sabotuje. Obnoszenie się z tym, jak z orderem, sprawi, że osoby dookoła z politowaniem pokręcą głową. Dlaczego? Bo nikt nie jest w cudzysłowie jedną wielką porażką. Nie ma takich ludzi. To zdanie, jakkolwiek nie oddawałoby twojego samopoczucia, a które <laughs> zdarzało mi się też w życiu słyszeć, po prostu nie jest prawdą. Co więcej, skupia uwagę ludzi na tobie, ale nie w sposób, jaki chcesz, by wzbudzało tą uwagę. Jednak każdy z nas ma swoje granice i ograniczenia. Warto więc je poznać, by wiedzieć, w którym momencie faktycznie powiedzieć, to nie jest moje miejsce, tu nie dam sobie rady, albo po prostu to jest dla mnie nowe, spróbuję, ale nie obiecuję rezultatów. Po pierwsze, z reguły na etapie wychowania zmuszano nas do dzielenia się z innymi. Cukierkami, pokojem, czasem na komputerze. Jednak w dorosłym życiu jest jedna rzecz, którą musisz odkryć na nowo. Gdzie będzie twoje miejsce? Miejsce, na którego drzwiach zawiesisz wielki znak nie wchodzić. Gdzie będzie twoja i tylko twoja strefa, w której możesz robić cokolwiek chcesz. Bez tej granicy, czy to fizycznej, na przykład w formie własnego pokoju, czy psychicznej, w formie tematów, o których nie rozmawiasz, ktoś może napuścić inwazję na tą przestrzeń, wziąć z zaskoczenia, robiąc nieprzyjemne zamieszanie. Warto więc wiedzieć, gdzie możesz faktycznie powiedzieć, tutaj jest stop, tu nie wchodzę, tu nie idę, tego nie zrobię, tego nie powiem, o tym nie chcę mówić, tutaj sobie nie poradzę, albo tej granicy nie przekraczaj. Po drugie, uczy się nas często, że w życiu nie ma ograniczeń, że starając się możemy osiągnąć wszystko, co tylko chcemy. To wiertutna bzdura. Każdy ma ograniczenia, czy to wiedzowe, czy zawodowe, czy fizyczne. Tak samo jak ja nie będę koszykarzem, tak mało kto zostanie z widzów tej animacji pisarzem, nawet gdybyśmy tego naprawdę bardzo chcieli. To są takie naturalne ograniczenia, ale warto je znać, by mówiąc mało delikatnie, przestać sobie nimi zaprzątać głowę. Jeśli wiem, że czegoś robić nie będę, a robić zamierzam, to dzięki temu podejmę łatwiej decyzję. Tutaj warto znać własne ograniczenia, ale równocześnie w przeciwieństwie do granic, które mają ochronić nasze własne ja, Ograniczenia można delikatnie naginać. Jeśli czegoś nie potrafiliśmy teraz zrobić, to nie znaczy, że zawsze tak będzie. Kiedyś nie potrafiliśmy pisać, nie znaliśmy języka angielskiego, czy nie potrafiliśmy obsługiwać smartfona, a teraz? No teraz jest inaczej. Czyli postaw granice, by zabezpieczyć własne ja, poznaj ograniczenia, by móc świadomie, delikatnie je testować i naginać. Czyli te cztery zasady. Nie każde zło jest szkodliwe, przestań się dostosowywać, porzuć perfekcjonizm i odkryj swoje granice i ograniczenia, sprawią, że przetrwanie jako osoba hiperwrażliwa będzie zdecydowanie łatwiejsze. Czego Tobie życzę. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.